Drugim sposobem na zwiększenie zdolności kredytowej jest poproszenie rodziców, brata, siostrę, aby przystąpili z Tobą do kredytu. Ten czas, kiedy będą razem z Tobą w kredycie, to jest, zakładam, rok, może dwa, może trzy, aż będziesz mieć większą zdolność kredytową i wówczas wyłączymy współkredytobiorcę z tego Twojego kredytu. Czasami banki mogą jednak robić opór przed tym, żeby, że nie wyrażą zgody, żebyś, żeby Twoi rodzice bądź e, Twój brat bądź Twoja siostra wystąpili z tego kredytu. Wówczas też sobie z tym poradzimy. Przeniesiemy ten kredyt do innego banku i jedynym kredytobiorcą będziesz tylko Ty. Jest to dość często stosowane, szczególnie w przypadku, kiedy dzieci są na studiach, zaczynają pracować, mają te dochody już na jakimś poziomie, aczkolwiek one są jeszcze niskie.